Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku sagi o panowaniu rodu Piastów w Polsce. Zanim jednak zacznę lekcję, chciałabym poprosić, żebyście odpowiedzieli na trzy proste pytania. Pytanie pierwsze. Jeśli Mieszko I przyjął chrzest w 966 roku, który to wiek i połowa? Jeśli Mieszko objął panowanie w Polsce około roku 960, a umarł najprawdopodobniej w 992, ile lat rządził Mieszko w Polsce? I ostatnie pytanie. Jeśli za legendarny początek państwa rzymskiego uważa się 753 rok przed naszą erą, a przyjęcie chrześcijaństwa w Polsce za rok 966, odpowiedzcie proszę, jakie działanie matematyczne trzeba wykonać, żeby obliczyć, ile lat upłynęło między jednym a drugim wydarzeniem. Jestem przekonana, że na wszystkie trzy pytania będziecie potrafili odpowiedzieć. Jeśli już Wam się udało, to teraz zapraszam Was do drugiego odcinka pod tytułem Jak to Bolesław i Mieszko swoje państwo zorganizowali. Mieszko I traktował swoje państwo jak prywatną własność. Jeśli chciał wypowiedzieć wojnę, robił to. Jeśli chciał wojnę zakończyć, mógł to zrobić. Jeśli chciał przekazać władzę najstarszemu synowi, robił to. Jeśli chciał swoje państwo podzielić między synów, również mógł to zrobić. Mówimy, że Mieszko I traktował państwo jako swoją prywatną własność. Taki sposób sprawowania władzy nazywamy, i taki system władzy, i takie państwo nazywamy monarchią patrymonialną. Znaczną większość ludności państwa Mieszka I stanowili chłopi. Oni też płacili daniny, które wykorzystywał książę. Część tych danin, opłat, książę przeznaczał na utrzymanie drużyny wojów. Mogła ona liczyć wtedy około 300 żołnierzy. Po przyjęciu chrześcijaństwa Mieszko zapewnił Polsce bezpieczeństwo, ale to nie oznacza, że Polska była zupełnie bezpieczna. Mieszko musiał stoczyć jeszcze wiele bitew, żeby zapewnić bezpieczeństwo Polsce. W 972 roku jego brat Czcibor pokonał margrabiego Hodona w bitwie pod Cedynią. W ten sposób zapewnił stabilność władzy w Polsce. Kiedy umierał w 992 roku, Polska była już państwem zjednoczonym i silnym. Władzę przekazał swojemu synowi.
Bolesław, zwany Chrobrym albo Wielkim, to bardzo mądry władca. Podobnie jak ojciec prowadził szereg wojen, które wygrywał. Przyłączał do państwa polskiego nowe terytoria. Starał się również wzmocnić pozycję Kościoła w Polsce. Kiedy więc w roku 997 przybędzie do Polski praski biskup Wojciech, Bolesław zgodzi się na jego zaskakującą prośbę. Otóż biskup prosi Bolesława o pomoc w zorganizowaniu misji chrystianizacyjnej pogańskich Prusów. Bolesław pomaga biskupowi w organizacji wyprawy. Daje mu nawet swoich wojów do ochrony. Kiedy biskup dociera do granicy państwa Prusów, odsyła jednak załogę wojskową. Nie chce sprawiać wrażenia, że będzie krzewił chrześcijaństwo siłą. Niestety, misja skończyła się niepowodzeniem. Najprawdopodobniej biskup odprawił mszę w Świętym Gaju Prusów, za co oni ukarali go śmiercią. Jego pomocników, członków wyprawy odesłali do księcia Bolesława, żeby poinformowali księcia o tym wydarzeniu. Bolesław postanowił wykupić ciało Wojciecha. Legenda mówi, że zapłacił tyle złota, ile ważyło ciało. Dlaczego Bolesław to zrobił? Doskonale wiedział, co robi. Ciało biskupa, który zginął śmiercią męczeńską w obronie wiary chrześcijańskiej, było relikwią. Bolesław sprowadza więc ciało Wojciecha i umieszcza je w Gnieźnie. Od tego momentu maleńkie Gniezno staje się miejscem pielgrzymek dla całej chrześcijańskiej Europy. Między innymi z pielgrzymką do Gniezna w roku 1000 przybędzie cesarz Rzeszy Niemieckiej Otto III. Otto III doskonale znał biskupa Wojciecha. Przyjechał więc i do grobu przyjaciela, i z pielgrzymką do grobu świętego. To, co zobaczył w Polsce, ogromnie go zaskoczyło. Organizacja państwa polskiego zrobiła na nim wrażenie. Sam książę Bolesław również. Bolesław wydał na cześć cesarza wspaniałą ucztę. Mówi się, że w czasie uczty cesarz zdjął z głowy swój diadem cesarski i nałożył go na głowę Bolesława. Niektórzy uważają to za symboliczną koronację. Najważniejszym efektem zjazdu gnieźnieńskiego było jednak zapewnienie znakomitej organizacji polskiego kościoła. Pamiętajcie, duchowni to najlepiej wykształcony stan społeczny w średniowieczu.
Efektem zjazdu gnieźnieńskiego z 1000 roku będzie powstanie trzech nowych biskupstw w Krakowie, Wrocławiu i Kołobrzegu. Przypominam Wam, że istniało już biskupstwo w Poznaniu, a Gniezno stanie się arcybiskupstwem. Co to oznacza? Oznacza to, że polski Kościół jest w pełni niezależny. Podlega tylko papieżowi. Przyznacie, że zarówno działania Mieszka I, jak i Bolesława Chrobrego wzmocniły pozycję Polski na arenie międzynarodowej. Kochani, zazwyczaj zaczynałam swoją lekcję od apelu „Zostań w domu”. Dzisiaj zakończę lekcję apelem. Oczywiście poproszę Was, zostańcie w domu. Bądźcie mądrzy, rozsądni i słuchajcie rodziców. Ale wiem również, że bardzo wielu z Was ma w domu swoje ukochane zwierzątko. Dlatego nasze dzisiejsze spotkanie zakończę takim apelem. Pamiętajcie, zwierzęta zarażają tylko miłością. Czekajcie na moje dalsze instrukcje. Do zobaczenia i do usłyszenia.